Witajcie, byczki. To jest czytanie dla Was na miesiąc maj 2022. Przy okazji składam Wam najserdeczniejsze życzenia. Byczki właśnie zaczynają swój urodzinowy czas. Więc wszystkiego dobrego, kochane byki. Trzymajcie się cieplutko. Pozdrawiam. I przechodzimy do czytania. Okay. Dobra, najpierw zobaczmy sobie, jaka tu jest dla Was afirmacja. Jaka witaminka afirmacyjna jest dla byka. Co przyniesie Ci wsparcie, uśmiech, światło, radość. Byk. A już się coś odwróciło. Dobra, to zobaczmy, co to jest. Jesteś fantastyczny. <laughs> Jesteś fantastyczny. Najlepszą przyjaźń i relację, jaką możesz nawiązać, jest właśnie nawiązanie przyjaźni i relacji ze sobą. Buduj ją, umacniaj ją, doceń siebie, podziel się ze sobą dumą z tego, kim jesteś, jaki jesteś. Twoje właśnie takie ukochanie siebie i docenienie siebie pomoże innym dźwignąć się, jak gdyby, tak, z tego <laughs> typowego powiedzenia szklanka do połowy pusta, szklanka do połowy pełna. Oni też mogą sobie krzyknąć: hej, ja jestem świetny i fantastyczny tak samo jak ty. No, witamina bomba. Podoba mi się. Okej. To zobaczmy jeszcze, co tutaj mamy w przekazie z wyroczni dla Was na miesiąc maj. Ale wyleciało. Bardzo się śpieszyło, więc patrzmy, co tu mamy. Gnomy, człowieczeństwo, przyjaźń, ciężka praca, wypracowywanie tego, małe wizje, bardzo silne uziemienie, no takie typowe właśnie dla byczka. Zobaczmy jeszcze tylko w książeczce. Gdzie tu jest? A, jest dobrze. Zobaczmy, co tu mamy w książeczce w dopowiedzeniu dla Was. To jest numer 5.
I już mówię. To jest czas pracy i opieki nad Twoją własną energią, aby ukierunkować ją ku górze, tak? Ku boskiemu przeznaczeniu. Bardzo ważne są wpływy właśnie humanitarne, tak? Takie pierwiastki człowieczeństwa. Podejmij akcję kreowania zmian, gdzie harmonia jest i balans jest właśnie rezultatem. Tak, możesz podjąć się też wolontariackich jakichś działań, tak? Albo asystować komuś na przykład w opieką nad parkami przyrody, albo wspierać jakieś fundacje, na przykład opieki nad zwierzętami czy nad dzikimi zwierzętami. Masz ogromną moc transformacji negatywnych energii w coś wielkiego, pięknego i budującego, tak? I humanitarnego. Pamiętajcie o tym. Nie czekaj, aż ktoś ci powie, co robić. Po prostu wstań i zabłyśnij jakąś swoją propozycją, tak? No, fajnie. Dobrze, no to spójrzmy teraz w tarota. Maj dla byczka. Przepraszam, musiałam przerwać na chwileczkę, ale już wracamy do naszego czytania. O, co tu się do Was śpieszy, drogie byki? 5 mieczy, walka za wszelką cenę, o siebie, o swoje prawa, o swoje zdanie. No dobra, zobaczymy, co to tam dalej będzie. Matko ty moja. I rycerz monet. Dobra. Zobaczmy, co tutaj z przełożenia najpierw do nas idzie. Albo podróż, albo sprawy ruszają do przodu, albo łapiecie po prostu lejce swojego życia w ręce i dążycie osiągnąć swój sukces. 9 monet i 6 kielichów. Trochę wspomnień, trochę sentymentu, trochę powrotu do czasów dzieciństwa, do takiego bezpieczeństwa, ale też ogromny dobrobyt i komfort wewnętrzny, tak? Taki psychiczny swój wewnętrzny, osobisty komfort. Dobra. Energia ogólna na miesiąc maj.
9 buław. 9 buław. Wojownik. Wojownik, który jest zaprawiony w bojach, który już nieraz, że tak powiem, padał i powstawał. No jesteście w jakimś ewidentnie procesie dokańczania czegoś, bym powiedziała. Już jesteście na finiszu. Wasza energia w tym miesiącu. Królowa kielichów. Królowa kielichów, czyli otwarcie serca, miłość bezwarunkowa. No pięknie. Pięknie. Okej. Co Wam może pomagać w tym miesiącu? Intuicja, kochani, mamy księżyc. Wasza intuicja tutaj będzie miała bardzo dużo do powiedzenia. Jeżeli macie jakieś niejasności, jakieś lęki, obawy, to skierujcie się do swojej duszy, do swojego serduszka i tam zadawajcie pytania i stamtąd otrzymacie właściwe odpowiedzi, tak? Co może Was destabilizować, co może Wam przeszkadzać w tym miesiącu? Że sprawy mogą się zatrzymać, zawiesić i a Wy byście chcieli, żeby to już wszystko szło jak najszybciej do przodu. Widać było z przełożenia, ten rydwan jest takim przyspieszeniem spraw, tak? Że chcemy, żeby to wszystko poszło już do przodu, już tak, jakbyśmy sobie tego życzyli. A tu sprawy będą się ślimaczyć, będą się zatrzymywać, będą się przyglądać i wszechświat, i osoby fizyczne tym propozycjom lub finalizowaniu tego projektu, który masz na myśli, drogi byku. No dobrze. A zobaczmy jeszcze, dopowiedzmy tutaj do tej królowej kielichów. Tak, tu jest potrzebny trochę taki spokój wewnętrzny, wejście w siebie, zastanowienie się, na czym mi zależy, tak? Odpowiedzi są w tobie, drogi byku. Wy wiecie, jak to zrobić, jaka jest odpowiedź. Wy ją znacie. Okej. Pierwsza połowa miesiąca, jak będzie Wam przebiegać? No właśnie, będziecie wychodzić z jakichś kłopotów, będziecie przechodzić na spokojne fale. To może być przeprowadzka, to może być zmiana miejsca pracy, zamieszkania lub zmiana systemu myślenia. Może właśnie ten czas jest tego tutaj wisielca konieczny do tego, aby dojrzeć do pewnych decyzji, aby one były jasne, klarowne, pewne To jest też duży wzrost duchowy, duża wiedza o sobie, o świecie, o naszej duszy i te przemyślenia prowadzą właśnie do lotu motyla, tak? Do lekkości, do wyższej świadomości. Dobrze. Druga połowa miesiąca dla byczka. Zamykamy przeszłość, kochane byki. Zamykamy przeszłość, zamykamy to, co nas raniło, co nas, że tak powiem, ściągnęło w dół. Tu są ogromne roszczenia i takie poczucie zdrady, opuszczenia, okłamania, oszukania, niedotrzymania pewnych obietnic, przysiąg. I tutaj w drugiej części tego miesiąca będziecie się z tym ewidentnie żegnać. Otworzycie swoje serce albo przeprosicie siebie lub osoby, które były w to zamieszane, bo tu jest odświeżenie jak gdyby uczuć, tak? Tutaj mamy pazia kielichów i mamy radość w domu, w enklawie. Właśnie jeżeli cokolwiek nie jest tak w domu, kochani, jeżeli zamknijcie tą przeszłość, naprawdę wyczyście sytuację, przeproście lub przyjmijcie przeprosiny, tak? Bo tu też tak może być. Dajcie się ponieść w ten taniec pary wśród czterech buław, tak? W miejscu, w którym czujecie, że to jest wasz dom, to jest wasze bezpieczeństwo, wasza enklawa. Uświęcone wasze miejsce. Okej. Co w miłości w maju? Determinacja, załatwienie sprawy raz, a porządnie i do końca. Tu macie jasne ideały, wiecie, o co walczycie. Macie zamiar stanąć w obronie tych własnych idei i własnych poczynań i energia przyspiesza. Zobaczmy, czego to będzie dotyczyła ta energia. Co tu się do Was... Siedem mieczy i wielka kapłanka. No kochani, ewidentnie tutaj albo odkrywacie jakieś oszustwo, jakąś manipulację, tak? Tu w siedmiu mieczach, nie ufacie komuś, albo czujecie się oszukani i chcecie to załatwić raz na zawsze, jak gdyby odkryć tę mistyfikację lub pokazać, że wiecie, jaka jest prawda i że odkryliście tę manipulację. Mogłoby też tak być.
Coś, co było przed wami długo, coś, co było przed wami ukryte, co miało być tajemnicą. Postanawiacie to po prostu zdemaskować, tak? Okej, co w karierze w takim razie? W karierze różne możliwości, 7 kielichów, fantazjowanie, przyglądanie się, po co tu sięgnąć, czym się zająć, co tutaj by Wam pomogło w podjęciu tej decyzji. No jakieś nowe przedsięwzięcia, tu mamy pazia buła, który jest świeżutką energią takiej kreatywności, działania, tak, eksplorowania nowego terenu, czyli wybierajcie to, co nowe, to, co świeże, to, w czym jeszcze nie robiliście, <laughs> że tak powiem. Tu chyba jest potencjał dla Was. Co w finansach? Bardzo dobrze, mamy cesarzową, więc pięknie wszystko rozkwita, pięknie się ma. No i to jest, kochani, Wasza karta w ogóle, tak. To jest Wenus w byku. A więc wchodzicie w swoją energię w ogromnym komforcie. Wykorzystajcie też tą energię właśnie do uporządkowania tego, co jeszcze wymaga dokończenia, tak? Pamiętajcie o tym, co mówiły nasze witaminki, czyli o tym, że jesteście wspaniali. Pamiętajcie o tym, że macie obudzić w sobie człowieczeństwo i przyjaźń, tak? Bo to będzie budujące w tym miesiącu i bardzo dla Was ważne. No dobra. Jaka jest rada Wszechświata na ten czas? Bądź czujny, bądź otwarty, bądź w gotowości. Wyczekuj nieoczekiwanego, wyczekuj tego momentu, kiedy wszystko zgra się w czasie, kiedy będzie odpowiedni timing, żeby ruszyć do przodu, tak? Bądź czujny, bądź w bezruchu, nasłuchuj, uważaj. Jaki będzie wynik tego miesiąca? No właśnie, i tu mamy te 5 mieczy, które nam tak się śpieszyło tutaj do pokazania przy tasowaniu kart. Więc będziecie tutaj ewidentnie walczyć o siebie, zdecydowanie. Dopowiemy sobie do tej karty, czego ta walka będzie dotyczyła. Żeby się uwolnić. Żeby się uwolnić z jakichś okowów, z jakichś ograniczeń. Coś was blokuje, czujecie się w impasie, że nie możecie zrobić kroku do przodu. Chcecie być cesarzem swojego życia, chcecie decydować za siebie, tak? A są jakieś warunki, które tutaj nie pozwalają wam się uwolnić. Jeszcze raz wracam. Karta pięciu mieczy nie jest fajną energią, kochani, mimo że jest właśnie taką bardzo determinującą i walką o siebie, to pozostawia dużo ofiar.
Dużo krwi, dużo spraw, które później trudno uprzątnąć te trupy, tak? Będą wypadać z szafy. Wracam do tego, co mówiły nam tutaj karty wyroczni. Człowieczeństwo, przyjaźń, ciężka praca na to, żeby wasze decyzje przebiegały pokojowo, żeby były merytoryczne, żeby nie były zastaw się, a postaw się, tak? Bądźcie na to czujne, drogie byki, bo tu ewidentnie będzie się coś działo, będzie bardzo dużo decyzji. Macie tutaj determinację, żeby dokończyć pewne sprawy i naprawdę już jesteście zmęczeni i może was ponieść, może was ponieść. A to nie jest w tej chwili bardzo potrzebne i konieczne. Spójrzmy jeszcze, z jaką energią będziecie wchodzić. I co tu mamy na ten czerwiec? Mamy 5 kielichów, kochani, to nie jest fajnie, to znaczy, że będziecie jeszcze rozpatrywać przeszłość, jeszcze będziecie się w niej grzebać, jeszcze będziecie szukać, no jakby, szukać rozwiązań albo obwiniać siebie, oczerniać, obniżać swoje wibracje. To nie jest fajna energia, kochani. No. I będziesz się czuł tak, jak sobie pościelisz. No powiem Wam szczerze, trudne te energie dla Was są w maju. I to niby Wasze urodzinowy miesiąc, a tu tak jak gdyby trzeba by było dokończyć wiele spraw, posprzątać, po to, żeby zdać sobie sprawę, że jest świetnie, że Wy jesteście świetni, że Wasza droga ku wznoszeniu swojej świadomości na wyższy poziom jest właśnie rozpoczęta. Tutaj będzie czyszczenie, będzie dosyć duży taki nakład sił i energii, żeby sobie to wszystko poukładać. Tak? I widać, że będziecie się w tym dobrze czuć, że będziecie czuli, że jesteście spełnieni i zadowoleni, aczkolwiek droga do tego samozadowolenia nie jest łatwa, tak? Nie jest łagodna. No cóż, kochane byczki, dziękuję Wam bardzo. Pozdrawiam Was serdecznie. Życzę wytrwałości, siły, nie poddawajcie się i pamiętajcie o tym, jakie macie przesłania. Rozpalcie światło w swoich duszach i działajcie etycznie, moralnie, delikatnie, merytorycznie. Więcej zdobędziecie przyjaciół i więcej takiej rozświetlającej energii z zewnątrz do Was przyjdzie, jeżeli sami w sobie rozpalicie właśnie to światło, tak? Dziękuję Wam bardzo. Do zobaczenia w następnych czytaniach.